Co tam chcemy wiedzieć?
Wszystko.
Gramy w tego badmintona od 30 lat. W tym roku w kwietniu zorganizujemy 30. Akademickie Mistrzostwa Wrocławia w badmintonie i to będzie nasz taki mały badmintonowy jubileusz. Zorganizowaliśmy w przeciągu tych 30 lat blisko 120 imprez badmintonowych, w których wzięło udział około 4000 studentów. Nie jestem w stanie podać dokładnej liczby, bo nigdy nie liczyliśmy i studentów i nigdy też nie kładliśmy nacisku na statystyki. Turnieje badmintonowe są barwne, urodziwe, głównie z uwagi na startujące w nie zawodniczki AWF-u Uniwersytetu, ale także innych uczelni. W naszych imprezach biorą udział studenci niemal wszystkich wrocławskich uczelni. Prym wiodą studenci AWF-u, Uniwersytetu oraz Politechniki.
Z przyrodniczego ktoś jest?
Tak, oczywiście i Uniwersytet Przyrodniczy ma duże tradycje, bo jeden z pierwszych turniejów we Wrocławiu przed laty to był turniej o Puchar Rektora Akademii Rolniczej. I wszedł do tradycji, przez wiele lat organizowano bardzo duże, stojące na dużym, wysokim poziomie turnieje badmintonowe. Teraz troszkę na Uniwersytecie Przyrodniczym ten badminton podupadł, ale liczymy na to, że jeszcze się nam odnowi i że będzie tam jeszcze dużo chętnych do gry.
Czyli kolejna edycja DLM-u 26 kwietnia.
26 kwietnia zapraszamy serdecznie wszystkich studentów na 26. To będzie połączone z Dniami Olimpijczyka. Duża, barwna naprawdę impreza organizowana wspólnymi siłami i będzie tutaj na pewno co obejrzeć i gorąco zapraszam.
Dziękuję.
26 kwietnia, do zobaczenia.